Przed kamerą turnieju Smoka trener drużyny Elita Brzesko. Gorąco i serdecznie witamy na turnieju Smoka.
Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie. Nasza drużyna powstała w 2014 roku. Założycielem był Jan Chrabąszcz, dobry znajomy po prostu. Z naszej grupy, w naszej elicie, drużynie jest około 100 chłopaków. Mamy 4 grupy młodzieżowe. No i staramy się chłopakom wpajać po prostu piłkę nożną, żeby po prostu nie siedzieli tylko przed komputerami, przed telefonami bawili się, tylko po prostu żeby wyszli na boisko i sobie pograli w piłkę, bo to jest po prostu przyjemność w moich latach po prostu dla mnie to piłka to było całe moje życie po prostu.
Trenerze, proszę mi powiedzieć, jaki najmłodszy, jaki najstarszy rocznik trenuje w drużynie Elicie?
Najmłodsi to są bodajże żaki, to są 5-6-latki, z tego co wiem, i najstarsza grupa jest młodziki.
A co sprawiło, że po raz kolejny, mogę tak powiedzieć, pojawiacie się na turnieju Smoka?
Znaczy ja jestem pierwszy raz w ogóle tutaj na turnieju Smoka, ale naprawdę na turnieju Smoka ogólnie byliśmy w Staniątkach. Bardzo fajna impreza, no chłopakom się bardzo to podoba. Dzisiaj chłopaki, wczoraj przepraszam, chłopaki też mieli sparring młodziki, co tu paru chłopaków gra i oni woleli przyjechać na turniej Smoka, po prostu zagrać sobie właśnie z takimi lepszymi drużynami zagranicznymi, na przykład z Ukrainy, właśnie widzę ze Słowacji. No super, super impreza.
Czy poleciłby trener turniej Smoka innym drużynom i czy pojawicie się jeszcze na kolejnych edycjach?
No jak najbardziej polecam, no super impreza, no na pewno się pojawimy.
Gorąco i serdecznie dziękujemy za wizytę przed kamerą turnieju Smoka.
Dziękuję też, dziękuję serdecznie. Dziękuję.